Cześć! Witam Was w pierwszym odcinku z nowej serii, która będzie skupiać się na wydarzeniach drogowych z przeszłości. Postanowiłem ją stworzyć z dwóch względów. Po pierwsze, otrzymacie ode mnie potężną bazę danych na temat najtragiczniejszych zdarzeń w Polsce z podziałem na konkretne numery dróg. Po drugie, chciałbym jeszcze mocniej zwiększyć świadomość społeczeństwa w zakresie bezpieczeństwa na polskich drogach. Nie przedłużając, zaczynamy odcinek, który będzie dotyczył autostrady A jeden. Ze względu na to, że trasa ta ma ponad pięćset kilometrów, jestem pewny, że na jednym odcinku się nie skończy. Napiszcie w komentarzach, o których wypadkach na A jeden mam opowiedzieć w następnych odcinkach. Jeśli macie jakieś materiały, wyślijcie je proszę do mnie. Póki co przenosimy się do roku dwa tysiące piętnastego. jedenastego kwietnia około godziny szesnastej czterdzieści doszło do wypadku na wysokości ulicy Celnej w Bytomiu. Służby jadące na miejsce wiedziały, jakiego widoku mogą się spodziewać, bowiem zgłoszenie dotyczyło zderzenia czołowego osobówki z pojazdem ciężarowym. Po dojechaniu ujrzeli makabryczny widok. Volkswagen kierowany przez trzydziestodziewięcioletniego mieszkańca powiatu gliwickiego został rozerwany na pół. Lewa strona pojazdu przestała istnieć. Ciężarówka kierowana przez pięćdziesięciosześcioletniego obywatela Łotwy zjechała na pas awaryjny i uderzyła w bariery energochłonne. Mężczyzna został zabrany do szpitala. O wypadku zrobiło się bardzo głośno, ponieważ zarówno służby, jak i opinia publiczna nie byli w stanie zrozumieć, jak można wjechać na autostradę pod prąd. Kierowca musiałby celowo zignorować bardzo wiele znaków drogowych. Pod uwagę brano dwa scenariusze. Pierwszy z nich mówił o tym, że trzydziestodziewięciolatek mógł się pomylić. Zorientował się, że jedzie w złym kierunku, w związku z czym postanowił podjąć się wykonania skrajnie niebezpiecznego manewru i zawrócił. Drugi scenariusz oparty jest na zeznaniach Łotysza, który w obecności tłumacza przysięgłego powiedział, że w pewnym momencie zauważył samochód osobowy jadący z pełną prędkością wprost na ciężarówkę, którą kierował. Na wykonanie jakiegokolwiek manewru nie było już czasu. Doszło do zderzenia. Jak relacjonował pięćdziesięciosześciolatek, kierowca osobówki nie wykonał żadnego manewru mającego na celu uniknięcie zderzenia. Jak stwierdził, wyglądało to tak, jakby celowo chciał zderzyć się z ciężarówką. Sprawa pozostała niewyjaśniona do dnia dzisiejszego, jednak przypuszcza się, że był to akt odebrania sobie życia.
Zazwyczaj w wypadkach ginie jedna lub dwie osoby. Kiedy opowiadam o tragediach, w których życie straciły trzy osoby, następuje duże poruszenie wśród odbiorców. To całkiem zrozumiałe. W tym przypadku zginęła jedna kobieta i czterech mężczyzn. Ich Mazda wbiła się w naczepę ciężarówki, która przewróciła się chwilę wcześniej i stanęła w poprzek jezdni. Po zderzeniu osobówka zapaliła się. Cała piątka nie miała szans na przeżycie.
To była sytuacja dynamiczna, prawie od razu po przewróceniu się było uderzenie.
Do tej mrożącej krew w żyłach tragedii doszło dwudziestego pierwszego października na dwieście trzecim kilometrze A jeden na wysokości miejscowości Ludwinowo. Przed godziną piątą dwudziestosiedmioletni kierowca ciężarowej Scanii przewożącej opony stracił panowanie nad pojazdem, po czym ten przewrócił się na lewy bok i stanął w poprzek drogi. Kierowca Mazdy sześćset dwadzieścia sześć jadącej tuż za nim nie zdążył podjąć jakichkolwiek działań. Z potężną siłą uderzył w naczepę ciężarówki. Osobówką podróżowała czterdziestoczteroletnia kobieta oraz czterech mężczyzn w wieku trzydziestu czterech, trzydziestu sześciu, czterdziestu pięciu oraz pięćdziesięciu dziewięciu lat. Wszyscy byli mieszkańcami Włocławka. Zginęli na miejscu, tym bardziej, że chwilę po zderzeniu wybuchł pożar. Jak widzicie na materiałach, które dla Was zgromadziłem, zniszczenia Mazdy są ogromne. Dwudziestosiedmioletni kierowca ciężarówki nie doznał większych obrażeń. Na miejscu tragedii pojawiła się córka dwóch ofiar. Miała zostać powiadomiona przez znajomych jej rodziców, którzy jechali za Mazdą i widzieli całe zdarzenie.
Podzwonili do mnie zaraz po wypadku, chłopacy, co jechali za nimi, znajomi rodziców, że tir zablokował drogę, że leżał niezabezpieczony i oni nie mieli żadnych szans.
Policja prowadziła postępowanie w tej sprawie, jednak nie udało mi się dotrzeć do jego oficjalnych wyników. Nadal nie wiadomo, dlaczego Scania przewróciła się na bok. Z relacji świadków wynika, że tej nocy w regionie panowały bardzo trudne warunki atmosferyczne. Nad miejscem tragedii wisiała gęsta mgła, co potwierdziłem, przeglądając historyczne mapy pogodowe. Na przykładzie tego wypadku przedstawię Wam, dlaczego zdecydowałem się na stworzenie serii z newsami ekstra, będącej uzupełnieniem najważniejszych newsów drogowych tygodnia. Bardzo często szczegóły tragedii wychodzą na jaw dopiero po pewnym czasie, natomiast ja nie wyobrażam sobie, abym Wam ich nie zdradził. Tak było też w przypadku tego masakrycznego wypadku, który wydarzył się we Wszystkich Świętych w dwa tysiące piętnastym roku. Około godziny piątej trzydzieści grupa sześciu osób wracała Hondą Accord z dyskoteki Protektor w Woli Krzysztoporskiej.
Początkowe ustalenia wskazywały, że Radosław M., kierujący osobówką, wyjeżdżając z parkingu na autostradę A jeden, pomylił kierunki i wjechał na drogę szybkiego ruchu pod prąd. W pewnym momencie z naprzeciwka nadjechała ciężarówka marki Renault. Doszło do zderzenia czołowego obu pojazdów. Na miejscu zginął Radosław oraz dwie pasażerki Hondy. Po dwunastu dniach pobytu w szpitalu zmarła czwarta ofiara. Osoby, które przeżyły, nie pamiętają okoliczności wypadku. Na miejscu tragedii pracowali policjanci, prokurator oraz biegły sądowy, którzy zebrali wszystkie dowody mające pomóc w wyjaśnieniu, dlaczego Radosław wjechał pod prąd na autostradę. Biegły sądowy sporządził szczegółową opinię, z której wynika jednoznacznie, że do wypadku przyczyniło się tylko i wyłącznie zachowanie Radosława M. Mężczyzna, który, jak wykazały badania patologa, był pod wpływem alkoholu i środków odurzających. Nie zachował ostrożności i niestarannie obserwował przedpole jazdy. Jechał autostradą, jezdnią przeznaczoną dla ruchu w przeciwnym kierunku. Według biegłego stan Hondy nie miał żadnego związku z wypadkiem. Samochód miał sprawny układ kierowniczy i system hamulcowy. Jak się okazało, kierowca miał we krwi blisko półtora promila alkoholu, natomiast dwie zmarłe pasażerki promil sześćdziesiąt jeden oraz dwa promile i trzydzieści siedem setnych. Pozostali pasażerowie także byli nietrzeźwi, jednak nie podano w jakim stopniu. Honda na wysokości Sierosławia w gminie Moszczenica zderzyła się z ciężarowym Renault z naczepą. Ciężarówka, jak wynika z opinii biegłego, jechała prawidłowo z prędkością pomiędzy osiemdziesiąt dwa a dziewięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę. Widząc nadjeżdżający samochód osobowy, kierowca ciężarówki natychmiast rozpoczął hamowanie. Z dokonanego odczytu tachografu wynika, że kierowca zdołał wyhamować pojazd. Zmarli byli młodymi mieszkańcami Złoczewa i Konopnicy. Jeden z największych karamboli w historii, a właściwie dwa, miały miejsce dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku pod Piotrkowem Trybunalskim. Wszystko zaczęło się około godziny ósmej czterdzieści pięć od wypadku dwóch ciężarówek, które jechały w kierunku Łodzi. Jedna wjechała w tył drugiej. Potem kolejne pojazdy zaczęły na siebie wpadać. Doszło do efektu domina. Samochody były porozbijane na odcinku ponad pięciuset metrów. Po kilkudziesięciu minutach, kilka kilometrów dalej, doszło do kolejnego karambolu, tym razem na nitce prowadzącej w stronę Piotrkowa Trybunalskiego. Służby miały duże problemy w określeniu liczby pojazdów uczestniczących w obu zdarzeniach. Po godzinie trzynastej straż pożarna poinformowała, że pod Piotrkowem rozbitych zostało łącznie siedemdziesiąt sześć samochodów i ciężarówek. Jak się okazało, liczba ta była mocno zawyżona. Zderzyło się bowiem pięćdziesiąt pięć pojazdów. Zginęła jedna osoba, natomiast trzydzieści trzy zostały ranne. Łącznie w zdarzeniu wśród poszkodowanych było ośmiu mieszkańców powiatu piotrkowskiego, jedenastu mieszkańców województwa łódzkiego i dwunastu mieszkańców innych województw. Wśród rannych były także dzieci w wieku ośmiu, dwunastu i piętnastu lat. Jak widzimy na zdjęciach i nagraniach z miejsca wypadku, do jego przebiegu przyczyniła się gęsta mgła. Prokuratura w Piotrkowie Trybunalskim prowadziła śledztwo w kierunku spowodowania katastrofy w ruchu lądowym przez blisko dwadzieścia trzy miesiące. Zostało jednak ono umorzone, ponieważ uznano, że były to odrębne wypadki i kolizje. Wszczęto zatem niezależne od siebie postępowania. W dwudziestu dwóch przypadkach pokrzywdzeni doznali obrażeń ciała powodujących naruszenie czynności narządów lub rozstrój zdrowia trwający poniżej siedmiu dni, albo doszło wyłącznie do uszkodzeń pojazdów. W związku z tym zakwalifikowano je jako kolizje drogowe. Postępowania umorzono. W dwóch poważniejszych wypadkach prokuratura również umorzyła śledztwo, bo sprawcami były osoby najbliższe w stosunku do pokrzywdzonych, a ci nie złożyli wniosków o ściganie. Umorzona została także sprawa śmiertelnego wypadku, w którym zginął kierowca ciężarowego Mana, czterdziestoczteroletni mieszkaniec powiatu piotrkowskiego, bo jak stwierdzono, on sam był jego sprawcą. Prokuratura uznała, że to ofiara naruszyła przepisy bezpieczeństwa w ruchu drogowym i była sprawcą wypadku, w którym nikt inny nie odniósł obrażeń. Ostatecznie przed sądem stanęło trzech kierowców, to Sławomir M, Wojciech G. i Piotr B. Dwaj pierwsi odpowiedzą za spowodowanie wypadków, które doprowadziły do powstania bardzo ciężkich obrażeń. W przypadku trzeciego oskarżonego osoba pokrzywdzona doznała obrażeń ciała, które unieruchomiły ją na powyżej siedem dni. Szukałem bardzo długo orzeczeń sądu w tej sprawie, jednak do nich nie dotarłem, za co was mocno przepraszam. Odcinek kończymy potwornym wypadkiem, który wydarzył się dziesiątego maja dwa tysiące osiemnastego roku w okolicach zjazdu Kowal. Na dwieście osiemnastym kilometrze autostrady A jeden kierowca B M W uderzył w tył pojazdu ciężarowego, który jechał lewym pasem. Siła uderzenia była tak potężna, że ta przewróciła się. Wyobraźcie sobie, jaką prędkość musiało mieć B M W w momencie zderzenia, skoro zdołało przewrócić na bok kilkunastotonowego kolosa. Świadkami wypadku byli funkcjonariusze Straży Granicznej, którzy widząc co się stało, natychmiast ruszyli na pomoc. Kierowcy B M W jednak nie dało się pomóc. Ciało było tak zmasakrowane, że nie była możliwa jego identyfikacja ani porównanie ze zdjęciem z jednego z dokumentów znalezionych w pobliżu pojazdu. Jeśli chodzi o kierowcę ciężarówki, został on przewieziony do szpitala celem obserwacji. Nie stało mu się nic, co mogłoby zagrozić jego życiu.
Jak więc widzicie, najczęstszymi przyczynami wypadków drogowych w Polsce jest prędkość, nieuwaga, rozkojarzenie czy brawura. Jednak coraz poważniejszym problemem okazuje się chęć samozagłady. Seria ta powstała z zamiarem uświadomienia społeczeństwu, że granica pomiędzy życiem a śmiercią jest zazwyczaj bardzo cienka. Na chwilę obecną żegnam się z Wami i słyszymy się jutro o dwunastej. Zapraszam Was jak w każdą niedzielę na porcję najważniejszych newsów drogowych tygodnia. Będziemy rozmawiać między innymi o naszych sąsiadach zza wschodniej granicy, którzy coraz częściej doprowadzają do groźnych wypadków w naszym kraju, będąc pod wpływem alkoholu. Wszystkiego bezpiecznego. Cześć!